Oto wyjątkowe miejsce, które przez przyjezdnych inwestorów oraz mieszkańców uznawane jest za jedno z najlepszych do życia. Witamy w mieście przyszłości. Witamy w Rzeszowie.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.
Wracamy po krótkiej przerwie. Przechodzimy do losowania fazy głównej turnieju Heiro Futsal Cup. Na początek drużyny, które zagrają w piątkowych eliminacjach turnieju głównego w fazie grupowej. Tak to wygląda, jeśli chodzi o podział na poszczególne koszyki. W pierwszym koszyku zobaczymy Bongo Opole, Agroserwis, Opatów, Polonię Rzeszów i Zakłady Mechaniczne Tarnów. No i mogę powiedzieć od razu, że jest to skład grupy A, z tego względu, że wszystkie te zespoły chciały grać mecze piątkowe, no i ze względów technicznych, organizacyjnych inaczej się tego nie dało zestawić. W koszyku drugim zobaczymy drużyny ISS Lublin, Poker Team Lublin, AC Wilam Budapeszt, to jest drużyna węgierska. Te zespoły stworzą razem grupę B i do nich zostanie dolosowana jedna z drużyn z grupy z koszyka trzeciego, a w tym koszyku zobaczymy drużynę ukraińską NG Metal Kulików, Florian Warszawa, FM Karpatia Preszów ze Słowacji, Heiro Rzeszów, gospodarz turnieju, FC Romantyk Sambor, drużyna z Ukrainy, Aleks Zakliczyn, Sengam Sport Zawiercie, Gryf Bożęcin, Rzezawa Team. Te zespoły z tego koszyka zagrają w grupie B, jedna z tych drużyn i ta drużyna będzie rywalizowała w sobotę, rozegra wszystkie trzy spotkania. Przechodzimy zatem do losowania miejsc, jeśli chodzi o miejsca poszczególne z drużyn w grupie A, w której gra Bongo Opole, Agroserwis Opatów Polonia, Rzeszów Zakłady Mechaniczne Tarnów. Na pozycję numer 1 w tej grupie trafi, proszę bardzo, Zosiu, losujemy. Na pozycję 1 w grupie A trafia zespół Bongo Opole. Bongo Opole trafia do grupy A na pozycję pierwszą. Losujemy na pozycję drugą w tej samej grupie, tak, pierwszego koszyka.
Na pozycję drugą w tej grupie trafia ekipa Polonii Rzeszów. A więc meczem otwarcia Heiro Futsal Cup będzie spotkanie Bongo Opole Polonia Rzeszów. Na pozycję trzecią w tej grupie trafia ekipa Agroserwis Opatów. Agroserwis Opatów. I dla formalności na pozycję czwartą drużyna Zakłady Mechaniczne Tarnów. A więc Bongo Opole, Polonia Rzeszów, Agroserwis Opatów i Zakłady Mechaniczne Tarnów. I teraz przechodzimy do grupy B. W koszyku drugim mamy trzy drużyny: ISS Lublin, Poker Team Lublin, AC Villam Budapeszt, drużyna węgierską. I Zosia losuje drużynę na pozycję pierwszą do tej grupy, do grupy B. Na pozycję B1 trafia ekipa ISS Lublin. Te pozycje są ważne z tego względu, że chodzi o kwestię rozgrywania meczy w poszczególnych godzinach, także po to są losowane te miejsca. I na pozycję B2 trafia ekipa Poker Team Lublin. A więc Poker Team Lublin. Poker Team Lublin zagra w grupie B na pozycji drugiej i na pozycji trzeciej. Formalność, ale musimy oczywiście wylosować. Węgierska drużyna AC Villam Budapeszt zagra w grupie B na pozycji numer 3. I teraz dolosujemy na sobotne mecze drużynę, która właśnie zajmie pozycję B4, dołączy do tej grupy i zobaczymy, kto się znajdzie w tej grupie. Losujemy. Losuj, Zosiu, ładnie, <laughs> pomieszaj troszkę.
I losujemy. B1 to ISS Lublin, B2 Poker Team Lublin, AC Wilam Budapeszt B3 i na B4 na tą pozycję trafia ukraińska drużyna FC Romantyk Sambor. A więc grupę mamy tutaj, grupę B mamy ciekawą z tego względu, że dwie zagraniczne drużyny. AC Wilam Budapeszt węgierska drużyna, Romantyk Sambor ukraińska, do tego dwa zespoły z Lublina. I za momencik uzupełnimy koszyki i będziemy losować zespoły już z sobotnich grup. I zaraz widzimy się po krótkiej przerwie.
Oto wyjątkowe miejsce, które przez przyjezdnych inwestorów oraz mieszkańców uznawane jest za jedno z najlepszych do życia. Witamy w mieście przyszłości. Witamy w Rzeszowie.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.
Przechodzimy teraz do losowania grup sobotnich. Na początek zespoły, które chciały rozgrywać spotkania w grupach porannych. Są to FC Lambada Siepraw, KS Zaczernie Futsal Team, Soccer Calcio Łódź oraz Budoserwis Chorzów. Są to zespoły, które trafiły do koszyka pierwszego. Natomiast w koszyku drugim mamy grupy, do których będą te zespoły przydzielane. 4 kulki z grupą C, 4 kulki z grupą D, więc jest możliwość nawet, że te wszystkie 4 zespoły spotkają się w jednej grupie. Za chwilę się o tym dowiemy. Rozpoczynamy więc losowanie grup sobotnich. Grupa C, grupa D i na początek losujemy drużynę z koszyka pierwszego. Tą drużyną jest Budoserwis Chorzów. I ta drużyna teraz, losujemy z koszyka, trafi do której grupy? Na pozycję pierwszą, czy do grupy C, czy do grupy D. Budoserwis Chorzów. Budoserwis Chorzów będzie rozpoczynał zmagania w grupie C. I losujemy znowu z koszyka pierwszego drużynę.
Tym zespołem jest KS Zaczernie Futsal Team i KS Zaczernie Futsal Team. Losujemy z koszyka drugiego, trafi do grupy D. A więc KS Zaczernie Futsal Team na pozycję pierwszą do grupy D. I losujemy ponownie, powtarzamy czynność i drużyną kolejną jest FC Lambada Siepraw. FC Lambada Siepraw. Do grupy C lub do grupy D na pozycję drugą trafi ta drużyna. Trafia do grupy D. A więc FC Lambada Siepraw zagra z drużyną Zaczernia Futsal Team. I losujemy ostatnią drużynę, którą jest Soccer Calcio Łódź. Soccer Calcio Łódź na potwierdzenie. I zespół z Łodzi, który po kilku latach wraca na parkiety Heiro Futsal Cup. Zagra w grupie C, a więc Soccer Calcio Łódź, Budoserwis Chorzów. Te dwie drużyny ze sobą się zmierzą w fazie grupowej. I przechodzimy teraz do koszyka trzeciego i czwartego. Będziemy losować drużyny do grupy E i F. W tym koszyku trzecim mamy następujące zespoły: Irex Gaz Chorzów, obrońca mistrzowskiego tytułu, Rekiny Tarnów, Dentim Clinic Katowice oraz Solidarność PZL Świdnik. I losujemy pierwszą drużynę. Pierwszym zespołem jest obrońca tytułu Irex Gaz Chorzów. I losujemy grupę, w której ta drużyna zagra. Zagra w grupie F. W grupie F drużyna Irexu Gaz Chorzów. I ponownie losujemy z koszyka nazwę drużyny.
Kolejnym zespołem jest Solidarność PZL Świdnik. Podobnie jak w przypadku zespołów z grup C i D, też tutaj mogą się te wszystkie zespoły spotkać w jednej grupie. Zaraz się przekonamy, czy tak będzie. Solidarność PZL Świdnik trafia do grupy E. A więc Solidarność na pozycji E1 i losujemy kolejną drużynę. Pozostałe ekipy Dentim Clinic Katowice oraz Rekiny Tarnów i drużyna wylosowana przez Zosię to Rekiny Tarnów i losujemy grupę dla tego zespołu. Będzie to grupa E lub grupa F. Będzie to grupa F, a więc Rekiny Tarnów trafiają na obrońcę mistrzowskiego tytułu, drużynę Irexu Gaz Chorzów. I losujemy ostatni zespół z tego koszyka. No nie ma co losować za bardzo, raczej wyciągamy tą kulę, a w tej kuli oczywiście ekipa Dentim Clinic Katowice. I do jakiej grupy ten zespół trafi? E lub F na pozycję E2 lub F3. Dentim Clinic Katowice trafia do grupy F. A więc do grupy F trafia Dentim Clinic Katowice, czyli zagra w grupie z Irexem Gaz Chorzów, Rekinami Tarnów, no i drużyną za chwilę, którą się dowiemy. Uzupełnimy zaraz po krótkiej przerwie pozostałe kule i dolosujemy teraz zespoły, do grupy C, D, E i F. No i się przekonamy, jak będą wyglądać te grupy sobotnie, a później wylosujemy grupy dla zespołów, które zagrają w niedzielnej fazie grupowej.
Oto wyjątkowe miejsce, które przez przyjezdnych inwestorów oraz mieszkańców uznawane jest za jedno z najlepszych do życia. Witamy w mieście przyszłości. Witamy w Rzeszowie.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.
Teraz dolosujemy zespoły do grup C, D, E, F, czyli do grup sobotnich, a następnie wylosujemy drużyny, które zagrają w grupach niedzielnych G i H. 8 drużyn, które pozostało nam do wylosowania, to NG Metal Kulików z Ukrainy, Florian Warszawa, FM Karpatia Preszów ze Słowacji, Gospodarz Heiro Rzeszów, Alex Zakliczyn, Sengam Sport Zawiercie, Gryf Bożęcin, Rzezawa Team. Będziemy losować po kolei, czyli C3 zaczynamy z pierwszego koszyka, cały czas losujemy. Tutaj z tego koszyka, z koszyka tutaj obok, to są już przygotowane drużyny do grup G i H, do grup niedzielnych. I na początek Heiro Rzeszów do grupy C. I ta drużyna zmierzy się z ekipami Budoserwis Chorzów oraz Soccer Calcio Łódź. No. Budoserwis Chorzów, Soccer Calcio Łódź, Heiro Rzeszów. I do grupy D, tu jest już Zaczernie Futsal Team, FC Lambada, Siepraw. Do tej grupy trafi drużyna Rzezawa Team. A więc Rzezawa Team trafia do grupy D. Zaczernie Futsal Team, Lambada Siepraw, Rzezawa Team. Do grupy E. Do grupy E trafia Sengam Sport Zawiercie. A więc Solidarność PZL Świdnik, Sengam Sport Zawiercie. I do grupy F losujemy ostatnią drużynę do grupy F. Tu jest Irek Gaz Chorzów, Rekiny Tarnów, Dentim Clinic Katowice. I do grupy F. Do tych zespołów grupę tą uzupełnia Gryf Bożęcin. A więc Gryf Bożęcin zagra w grupie F na pozycji F4. Losujemy kolejny do grupy C, C4. C4 FM Karpatia Preszów. To drużyna słowacka, zagra z Budoserwis Chorzów, Soccer Calcio Łódź, Heiro Rzeszów. Do grupy D Do grupy D ostatnią drużyną, która uzupełni stawkę w tej grupie, jest ekipa Alex Zakliczyn, czyli Zaczernie Futsal Team, FC Lambada Siepraw, Rzezawa Team i Alex Zakliczyn. I losujemy dwie drużyny, pozostałe zagrają w grupie E. Razem z Solidarnością PZL Świdnik. Od razu, Zosiu, drugą kulkę poproszę. Zagra Florian Warszawa. Florian Warszawa, a także drużyna z Ukrainy. NG Metal Kulików, a więc to jest komplet grup sobotnich. Jeszcze raz może Budoserwis Chorzów, Soccer Calcio Łódź, Heiro Rzeszów, FM Karpatia Preszów, to jest grupa C, w grupie D Zaczernie Futsal Team, FC Lambada Siepraw, Rzezawa Team, Alex Zakliczyn w grupie D, w grupie E Solidarność PZL Świdnik, Sengam Sport, Zawiercie Florian Warszawa, NG Metal Kulików i w grupie F Irex Gaz Chorzów, obrońca tytułu Rekiny Tarnów, Dentim Klinik Katowice, Gryf Bożęcin. I teraz przechodzimy do losowania grup niedzielnych. 6 zespołów. Oto one, te zespoły, które zagrają w fazie niedzielnej, fazie grupowej. AKS Grzybowice Zabrze, KS Zdrój Horyniec Zdrój, Serwatka Futsal Team Żabno, Shadow Stars Zakliczyn, Kormet Lubaczów oraz Sympatyczni Nisko. Te 6 zespołów zobaczymy. Do nich jeszcze trafią dwie drużyny z fazy eliminacyjnej i rozpoczynamy losowanie tej fazy na pozycję G1 losujemy drużynę. Tutaj muszą zespoły być porówno po 3, tak żeby zespoły z eliminacji nie trafiły do jednej grupy. Tak więc losujemy na pozycję G1 z tych drużyn. KS Zdrój, Horyniec Zdrój zagra w grupie G. I do grupy H teraz losujemy drużynę. <clears throat> W grupie H na pozycji numer 1 Serwatka Futsal Team Żabno. G. Przypomnę, że drużyny finalista, zwycięzca fazy eliminacyjnej Zwycięzca fazy eliminacyjnej ma handicap wyboru grupy, w której zagra, grupy niedzielnej, więc to też będzie miało pewnie znaczenie podczas eliminacji, żeby je wygrać. Sympatycznie nisko, a więc sympatycznie nisko. Debiutant na naszym turnieju zagra w grupie G i w grupie H z Serwatką Żabno zmierzy się na pewno ekipa Kormedu Lubaczów. Kormed Lubaczów, Serwatka Żabno. To jest grupa H. I znowu grupa G. Losujemy. Pozostały nam dwie drużyny. Shadow Star Zakliczyn albo AKS Grzybowice Zabrze. No i w grupie G zobaczymy Shadow Stars Zakliczyn. Shadow Star Zakliczyn i losujemy ostatnią drużynę, która pozostała w tym turnieju jeszcze niewylosowana. Do grupy H na pozycję trzecią ekipa AKS Grzybowice Zabrze. I tak jak mówiłem, w grupie G i H uzupełni te grupy uzupełni dwójka zespołów najlepszych z eliminacji, z tym, że zwycięzca eliminacji będzie mógł wybrać grupę, w której zagra. I przypomnę jeszcze, jak poszczególne grupy wyglądają. Grupa A: Bongo Opole, Polonia Rzeszów, Agroserwis Opatów, Zakłady Mechaniczne Tarnów. Grupa B: ISS Lublin, Poker Team Lublin, AC Wilam Budapeszt, drużyna z Węgier oraz Romantyk Sambor, to jest drużyna ukraińska. W grupie C Budoserwis Chorzów, Soccer Calcio Łódź, Heiro Rzeszów, FM Karpatia Preszów to drużyna ze Słowacji. W grupie D Zaczernie Futsal Team, FC Lambada Siepraw, Rzezawa Team, Alex Zakliczyn. W grupie E Solidarność PZL Świdnik, Sengam Sport, Zawiercie Florian Warszawa, NG Metal Kulików, to jest drużyna ukraińska. W grupie F Irex Gaz Chorzów, obrońca tytułu, Rekiny Tarnów, Dentim Clinic Katowice i Gryf Bożęcin. W grupie G KS Zdrój Horyniec Zdrój, sympatycznie nisko Shadow Stars Zakliczyn, no i czwarta drużyna, oczywiście drużyna z eliminacji. I w grupie H Serwatka Futsal Team Żabno, Kormet Lubaczów oraz AKS Grzybowice Zabrze. Tak prezentuje się komplet grup 12. edycji Heiro Futsal Futsal Cup. Jeszcze przypomnę, że w eliminacjach w grupie I Alefan.pl, Szarotka Rzeszów, Emeryci Rzeszów, Czerwoni Cewków, w grupie J Dream Team Laszki, Spec Stal Łańcut, Tech Projekt Jarosław, w grupie K Reprezentacja Polski Niesłyszących w Futsalu, Beer Lovers Rzeszów, Sport Mossimo.pl Tarnów i w grupie L SMD LED Rzeszów, Liczy Rzeszów, WSPiA Futsal Rzeszów. To wszystko z dzisiejszego losowania. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z przeprowadzonych zawodów. Widzimy się już 13 grudnia. Pierwsze spotkania. Potrwa to wszystko do 15 grudnia. Ja już dziękuję. Pomagała mi dzisiaj oczywiście tradycyjnie moja córcia Zosia. Dziękujemy i do zobaczenia.
Oto wyjątkowe miejsce, które przez przyjezdnych inwestorów oraz mieszkańców uznawane jest za jedno z najlepszych do życia. Witamy w mieście przyszłości. Witamy w Rzeszowie.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.